Cześć, nazywam się Łukasz Szczepanik i witam Was na kanale Whisky Spirit. Dzisiejszy mm, filmik jest filmikiem inauguracyjnym otwierającym kanał na YouTubie Whisky Spirit. Bardzo się z tego powodu cieszę. Po długich perturbacjach i problemach w końcu udało mi się ten kanał na YouTubie otworzyć. Dziękuję za motywację i za trzymanie kciuków chłopakom, którzy mocno we mnie wierzyli, że ten kanał powstanie, <laughs> chociaż pewnie momentami już przestawali, ale jest. I dzisiejszy filmik będzie to losowanie nagród w konkursie, w konkursie facebookowym, gdzie do wygrania było cztery sampelki. Także nie będę przedłużał. Ten kanał też będzie takim po prostu krótkim flashem przeglądu whisky, ciekawych bottlingów. A teraz przechodzę do losowania. Do wygrania było, tak jak wspomniałem, cztery sampelki. Sample numer jeden to jest dwudziestotrzyletnie Tobermory i ten sample dwudziestotrzyletni Tobermory wygrywa Krzysztof Lasek. Gratuluję, Krzysztofie. dwudziestotrzyletni Tobermory wędruje do Ciebie. Samplem numer dwa to będzie dwudziestopięcioletni Laphroaig i dwudziestopięcioletni Laphroaig wędruje do Daniela W R. Także gratuluję, gratuluję Danielu wygrania sampla. Sample numer trzy jest to dwudziestoczteroletni Glen Grant, butelkowany przez niezależnego bottlera, polskiego bottlera The Taste of Whisky. Dosyć ciekawy sampelek i ten sampelek wygrywa Konrad, Konrad Puć. Gratuluję, Konradzie. I sample numer cztery, dwudziestotrzyletni Arran i dwudziestotrzyletni Arran wędruje do osoby pod pseudonimem, bądź na pewno Matt Kup. Matt Kup. Yy, gratuluję. Do Ciebie jest Arran dwudziestotrzyletni. Yy, serdecznie dziękuję wszystkim osobom za udział w konkursie. Yy, to był główny, yy, główne cztery sample, ale ze względu na to, że mamy okres świąteczny, postanowiłem wylosować jeszcze jedną osobę, która dostanie ode mnie sampla niespodziankę. Sample, sample niespodzianka wędruje do osoby, do osoby Piotr Sówka. Piotr Sówka, gratuluję. Dla Ciebie będzie sample niespodzianka. Bardzo się cieszę, że Wziąłeś udział w tym konkursie. Ok. Podsumowując, osoby, które dzisiaj, dzisiaj wygrały, proszę odezwijcie się do mnie na priv. Ustalimy sposób dostarczania tych sampli dla Was i jak chcecie go odebrać. Osobom, które wzięły udział w konkursie, serdecznie gratuluję. Zapraszam do udziału w kolejnych konkursach, a takowe będą na pewno na, czy na kanale YouTube, czy będą to przede wszystkim na grupie facebookowej. Jak wspomniałem, link będzie w opisie do, pod tym filmikiem, więc zapraszam serdecznie osoby, które jeszcze nie są w grupie facebookowej. Kanał, grupa na Facebooku jest dosyć mocna. Oprócz tego mamy grupę messengerową, gdzie codziennie rozmawiamy na temat whisky, nie tylko w co warto kupować, czym się warto zainteresować, czy coś jest przecenione, czy są jakieś promocje. Także tutaj też bardzo fajnie, dosyć świeże, świeże informacje i bardzo szybko krążą na temat różnego rodzaju informacji związanych z whisky. Ja Was serdecznie zapraszam do, do polubienia kanału na, i subskrybowania kanału na Whisky Spirit. Także serdecznie dziękuję. Aha, tylko dodam jeszcze tak na marginesie. Następnym, następnym filmikiem, jaki będzie na kanale, to będzie recenzowana whisky z, z destylarni Talisker i to będzie osiemnastoletnia whisky. I tutaj na tym kanale się już niebawem pojawi. Mam nadzieję, że to będzie jeszcze przed końcem tego roku, ale nie chcę obiecywać, ale bo trochę mamy jeszcze obowiązków, ale być może mi się uda, to zrobię recenzję tego, tego Taliskera, a jak nie, to zaraz po nowym roku będzie taka, taka recenzja. Oczywiście tutaj na kanale będą bardzo szybkie informacje, ten kanał będzie flashowym kanałem degustacyjnym whisky, także nie będzie tutaj rozkminiania różnych tematów związanych z destylarniami, bo tych filmików jest naprawdę bardzo dużo na YouTubie, więc postanowiłem się w ten temat destylarni nie zagłębiać, a jedynie będą to informacje na temat butelek, krótka nota smakowa i podsumowanie, czy warto, nie warto, jak tak, to dlaczego. Oczywiście, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście ze mną, że oglądacie ten kanał na YouTube. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania i zobaczenia kolejnego filmiku na kanale Whisky Spirit. Cześć, trzymajcie się i do zobaczenia niebawem.